No i jeszcze z ostatniej chwili, jak zawsze z ostatniej chwili, reklama, będzie reklama dla Radia Wolne Media. Zgłosił się kolejny sponsor, sklep z dodatkami do ciast dla babuni. No i oferuje ciekawą przyprawę do makowców. Nazywa się Maki Vera. Z przepisu, który tam jest załączony, można by wnioskować, że jest to wywar na bazie słomy makowej. Jest tylko jedno ostrzeżenie, żeby nie stosować tej przyprawy i podawać ciasta z nią dzieciom poniżej 10 roku życia. Ale stosowana dla emerytów pobudza, rozkręca. Trzeba tylko nie przedawkować, ponieważ można zwariować. No to cześć.